Cześć kochani, z tej strony Jacek, a w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zainstalować Androida 15 na telefonie Redmi Note 10 Pro, zainstalować Lineage OS 22 oraz jak odblokować bootloader. To jest odcinek w sam raz dla Was. Wszystko będziemy robić na najnowszym Androidzie 13, na którym telefon zakończył wsparcie. Jesteście ciekawi? To zapraszam. Dobra kochani, odcinek ten miał być już jakiś czas temu. Dokładniej to 23 maja już, lecz niestety jak dobrze widzicie tutaj na podglądzie musieliśmy zaczekać 168 godzin i odcinek się trochę przeciągnął. Jak zainstalować Androida 15 Lineage OS 22 na naszym Redmi Note 10 Pro. Po pierwsze, co będziemy musieli zrobić, to odblokować bootloader, czego bardzo dawno nie robiliśmy, a teraz zrobimy. Telefonu Xiaomi Redmi Note 10 Pro, który już stracił wsparcie na MIUI wersji 14.04 z Androidem 13. Niestety nie dostał już HyperOS-a i dzisiaj zrobimy maleńką modyfikację, bo dawno tego nie było. Pierwsze dwie rzeczy, które trzeba zrobić przed jakąkolwiek modyfikacją telefonu Xiaomi, to po pierwsze zainstalować program o nazwie Mi Flash Pro służący do flashowania telefonów Xiaomi, a po drugie pobrać pełną paczkę oprogramowania dla waszego modelu telefonu, jakby coś poszło nie tak i brakowało jakichś plików lub niestety przypadkowo byście je usunęli przez recovery. Oczywiście na samym telefonie, aby przystąpić do całego procesu, zalecam usunąć wszystkie, jeżeli są konta Google. Konta i synchronizacja także, jak mówiłem, usunąć konta Google. I teraz przejdziemy sobie do procedury odblokowania bootloadera. A więc aby do tego się przygotować, musimy sobie przede wszystkim wejść właśnie w zakładkę o telefonie. Po pierwsze, co by nam się przydało, to opcje programistyczne i zdjęcie blokady OEM. I aby je aktywować tak samo jak z wersją kompilacji, tak tutaj w wypadku Xiaomi wersja MIUI, klikamy kilka razy, aż nam się pokaże napis Jesteś teraz programistą. Voila. I przechodzimy sobie na sam dół i nie mamy nigdzie opcji programistycznych. I teraz dobre pytanie, gdzie się podziały. Tutaj na pewno nie. Dodatkowe ustawienia. W dodatkowych ustawieniach powinniśmy mieć opcje programistyczne. Opcje programistyczne i tutaj zezwól zdjęcie blokady OEM. Hops, włącz. Oczywiście. Stan odblokowania Mi. Teraz tutaj zgadzam się. Oczywiście znajdź urządzenie, usługę mamy wyłączoną. Chyba trzeba robić to na dodaj konto i urządzenie, włóż kartę SIM i spróbuj ponownie. Musimy sobie przełożyć kartę SIM tymczasowo z Samsunga, którym głównie nagrywałem, do Xiaomi. Jest to strasznie upierdliwe, ale tak trzeba. I w taki sposób nasz Xiaomi się loguje do sieci. Nie udało się znaleźć karty SIM 1, karta SIM 2 została już teraz ustawiona jako domyślna. Ok, przełożyliśmy do drugiego slotu. Więc co? Musimy zrobić tak jak w instrukcji, czyli I jeszcze przy okazji zobaczymy, czy da się na drugim SIMce zrobić to na drugiej SIMce, a nie na pierwszej. Więc dobra, mamy LTE. Klikamy dodaj konto i urządzenie. Zaloguj się na konto Xiaomi. Teraz logujemy się na nasze konto. Potem jak już dodaliśmy nasze konto, powinien się tutaj pojawić taki jak przed chwilą napis pomyślnie dodano konto. Możemy się cofnąć. I teraz, jak dobrze widzimy, dodaj konto i urządzenie, napis już jest na ciemno. Jeżeli jesteśmy na to samo konto zalogowani zarówno na kompie, jak i tutaj, możemy nasz telefon Xiaomi wyłączyć i przełączyć do trybu Fastboot. W tym momencie musimy naszego Redmi Note 10 Pro po prostu wyłączyć i uruchomić w trybie Fastboota. Tak jak mamy, kochani, podane w instrukcji na naszym ekranie. Aby wejść w tryb Fastboota, musimy trzymać jednocześnie klawisz włącznika plus zmniejszenie głośności. Oczywiście możemy trzymać tylko i wyłącznie klawisz zmniejszenia głośności i podłączyć go pod kompa. Wtedy sam się przełączy przy podłączeniu kabla USB. Jesteśmy w trybie Fastboot, podłączamy nasz telefon. I w tym momencie musimy kliknąć Unlock. Tutaj mamy jeszcze potwierdzenie Unlock Anyway. Mamy oczywiście ostrzeżenie napisane, że odblokowanie usunie nam wszystkie dane z telefonu. Klikamy, kochani, w tym momencie Unlock. Unlock Anyway, musimy potwierdzić. Unlock the phone will erase all phone data whatever to continue to unlock phone. Klikamy Unlock Anyway. An unlocked device is easy target for malware. Oczywiście. Zdajemy sobie z tego sprawę. Klikamy Unlock Anyway i czekamy na odblokowanie bootloadera w naszym urządzeniu. Miejmy nadzieję, że tym razem się uda. 99% unlocking. Udało się, jest! Mamy to. Reboot phone. Zresztą już się sam ponownie uruchamia. Dobra, kochani. W tym momencie czyszczą nam się pliki pamięci i już wipe data się zrobiło z recovery Xiaomi w tym momencie. I nasz bootloader już jest odblokowany, ponieważ mamy tą słynną kłódkę tutaj u góry. A więc możemy sobie teraz tak naprawdę zainstalować do woli to, co chcemy. Oczywiście pierwsze co musimy czekać, aż nasz system ruszy i włączyć w ustawieniach programistycznych, zezwolić na debugowanie USB. I mamy na dzień dobry ekran konfiguracyjny MIUI 14. Oczywiście wszystko musimy sobie przeskipować. Zdjęcie blokady OEM. Mamy informację, program rozruchowy jest odblokowany. Stan odblokowania Mi. Urządzenie jest odblokowane. Aby to odblokować, kochani, musicie włożyć kartę SIM i na danych z karty SIM musicie tutaj zalogować się na konto Xiaomi. Wtedy się logujecie na to samo konto w aplikacji Mi Unlock na kompie I w taki sposób po odczekaniu tych 163 godzin, które trzeba nieraz odczekać, oczywiście da się zrobić obejście za pomocą serwera proxy, a weszliśmy w opcje programistyczne, żeby nie tylko i wyłącznie sprawdzić odblokowanie blokady OEM, a mianowicie włączyć debugowanie USB. OEM Unlock by wystarczył tylko i wyłącznie, aczkolwiek jak się system posypie, to lepiej mieć debugowanie USB włączone, kiedy trzeba będzie włączyć, jak już system nie będzie działać. I w razie wszelkich problemów tą opcję czasami warto wyłączyć. Jeżeli będziemy robić sideloady i będzie walić bez powodu wam errory. To tak na przyszłość. Teraz to trzeba, kochani, zacząć. Jeżeli już mamy bootloader odblokowany, to tak naprawdę po włączeniu debugowania USB możemy nasz telefon wyłączyć i przełączyć się z powrotem do trybu Fastboot. Podłączamy go. I voila, trzymając tylko i wyłącznie klawisz ściszania, podłączając przewód USB, wejdziecie od razu do fastboota. Jeżeli nie macie pod ręką kabla USB, możecie jedną ręką naciskać dwa przyciski bez konieczności podłączenia kabla i już jesteśmy w fastboocie. Pozwólcie, że przełączymy się na desktopa. Ok, pierwsze co sobie zaczynamy, to oczywiście przechodzimy na stronę Lineage OS, do zakładki Download i szukamy naszego urządzenia z listy. Oczywiście nie jest opisane jako Redmi, a jako Xiaomi. Trzeba o tym pamiętać i dopiero tutaj jest jako podlinia Redmi. A dokładnie jest to nasz Note 10, czyli nasz Sweet. Mamy tutaj Lineage'a 22.2 Nightly. Pobieramy sobie. Najlepiej, kochani, wrzucić sobie to do C folderu ADB, gdzie mamy zainstalowany <laughs> właśnie nasz ADB, czyli ADB Platform Tools, czyli nasz ADB plus Fastboot, którym będziemy się posługiwać za pomocą wiersza poleceń. Dobra, tutaj naszego Lineage'a sobie zapisujemy. Oczywiście jeszcze dodatkowo, jakby były jakieś problemy, pobrałem sobie plik boot, dtbo, recovery, super empty, vbmeta. I jeszcze dodatkowo pobrałem sobie najnowszą wersję TWRP dostępną dla naszego Redmi Note 10 Pro. Wszelkie linki oczywiście będą w opisie. Widzimy się w naszym folderze ADB. Mamy tutaj oczywiście Platform Tools, czyli ADB plus Fastboota, który będzie nam potrzebny. Oczywiście cały czas nasz telefon siedzi sobie na Fastboocie grzecznie, on się nie odłączy sam z siebie, nie wyjdzie sobie z Fastboota, więc tutaj timeout jest prawie że nieskończony. Uruchamiamy sobie teraz nasz wiersz poleceń jako administrator. Zobaczymy, czy nasz telefon jest prawidłowo wykrywany, aczkolwiek jak był przez program Mi Unlock wykrywany, to tutaj też nie powinno być problemu. Oczywiście pierwsze, co musimy zrobić, to przełączyć się do naszej lokalizacji, która nam tutaj bardzo ładnie prześwituje, więc wpisujemy sobie cd c slash dwukropek slash adb i wpisujemy sobie komendę fastboot devices. Oczywiście to jest nasz telefon, nasze urządzenie Fastboot. To teraz co? Spróbujmy mu sflashować recovery, w tym wypadku będzie to TWRP, czyli fastboot flash recovery.
TWRP myślnik 3.7.1 podłoga 12 myślnik 0 myślnik suite.img. OK. Przesyłamy obraz TWRP. OK, OK, poszło. I w taki sposób, kochani, mamy już zainstalowane TWRP Recovery na naszym Redmi Note 10 Pro. Super. Ok, zacznijmy, kochani, od wyjścia z fastboota i spróbujmy od razu wejść w recovery, czyli klawisz zgłaśniania klasycznie i włącznik. Zobaczmy, czy od razu z fastboota przejdziemy sobie do TWRP. Jeżeli od razu zobaczymy logo Xiaomi, puszczamy włącznik, trzymamy dalej zgłaśnianie po uczuciu wibracji i mamy TWRP. Super. Zaraz zrobimy sobie sideloada w takim razie. Znaczy, że wszystko się udało. Ok, wszystko jest, nawet nie wali żadnych błędów z uprawnieniami, bardzo ładnie. Więc teraz wchodzimy sobie w Advanced, ADB Sideload. Swipe to Start Sideload. Ładuję sobie naszego sideloada, znowu podłączamy, kochani, nasz telefon pod USB. Dobra, mamy nasz wiersz poleceń dalej otwarty. Teraz wpisujemy sobie komendę ADB Devices, aby upewnić się, że jest prawidłowo wykrywane nasze urządzenie ADB w trybie sideload i jest bardzo ładnie w trybie sideload. To teraz pozwólcie, kochani, że zrobimy sobie ADB sideload. Pozwólcie, że tą nazwę sobie skopiujemy. Ctrl A, Ctrl C, Ctrl V. Bardzo ładnie. I teraz zaraz będziemy robili sideloada. I w tym momencie, kochani, jak już mamy podgląd, klikamy Enter. I robi się sideloadzik. W tym momencie cała zawartość z naszego kompa jest kopiowana na telefon. I jak dobrze widzimy po pasku progresu, cały czas idzie do przodu. Czekamy sobie na spokojnie do 100%. System sobie już spatchował, teraz patchuję sobie obraz vendor, czyli ten obraz sprzedawcy. Oczywiście nie przejmujcie się, jeżeli nie zmieniliście ustawień TWRP i Wam ekran przygasa, ponieważ to nie wpływa w żaden sposób na proces instalacji.
Udało się. Script succeed. Result was 1. Super. Teraz sobie klikamy back, nie pomylcie z reboot system. Możemy już się odłączyć od kompa bez problemu, bo sideload przeszedł, czyli to, czego potrzebowaliśmy. Teraz pozwólcie, że zróbmy sobie wipe data, tylko nie w taki sposób. Zróbmy sobie format data. Teraz wpisujemy yes. OK. I w tym momencie formatujemy naszą partycję data. Recovery to use data again. OK. Dobra. Back. Reboot. System. Nie pokazało nam błędu o braku zainstalowanego systemu, a więc myślę, że wszystko się udało i powinien teraz nasz telefon zbootować się do Androida 15. Flashowanie custom ROMów na Xiaomi to jest po prostu coś pięknego. To się robi tak przyjemnie. Powiem wam, że najbardziej nieprzyjemny z tego wszystkiego jest cały proces odblokowania bootloadera w Xiaomi, chociaż to już jak kto woli. I startuje nasz Lineage. I powiem wam, że stało się to bardzo szybko. Nie minęło nawet 30 sekund. I takim szybkim sposobem <laughs> mamy Lineage OS 22, czyli Androida 15 na naszym Xiaomi Redmi Note 10. I mamy nasz Lineage. Rozpocznij. Voila! I w taki sposób, kochani, na szybko postawiliśmy sobie Androida 15 na Xiaomi. Możemy oczywiście w każdej chwili bootloader zablokować i wrócić sobie do MIUI i do Androida 13. Ale w taki sposób mamy właśnie tą naszą najnowszą wersję, naszą 15. Oczywiście 16 w becie już jest dla Pixeli. Ale mówimy tutaj o Xiaomi. A jak na Xiaomi i tak jest całkiem spoko, ponieważ na 13 wsparcie tego telefonu się zakończyło. I konkretnie na tym egzemplarzu akurat wykonałem to, ponieważ nie jest użytkowany przez mojego tatę, raczej jest to telefon awaryjny, właśnie nawet ze względu na to pęknięcie, które jest widoczne na pierwszy rzut oka. Akurat został zastąpiony S24 FE. No i cóż można, kochani, powiedzieć, fajnie. Mamy Lineage OS 22.2 i już to gdzieś widziałem ten aktualizator. Informacja o baterii. O, patrzcie, nawet mamy liczbę cykli. Jak miło. 959 cykli ładowania. Zobaczcie, ile już pojemności straciła przez ten czas. 5000, 2000, a teraz ma już nawet nie ledwo 4, a ledwo 3,5. I to jest właśnie irytujące, że musimy puścić ten włącznik, ponieważ w Lineage'owych od razu wykonuje nam reboot system now. Teraz wykonajmy, zobaczymy, czy tak się da. Apple Update from ADB. I tym sideloadem spróbujemy sobie gapsy wgrać. Myślę, że pójdzie bez problemu. Dobra, teraz nasze gapsy, więc wpisujemy sobie najpierw ADB Devices, żeby się upewnić, czy nasze urządzenie jest podłączone. Jest podłączone w trybie sideload bardzo ładnie. Teraz sobie wracamy do naszego folderu ADB Mi Unlock już się nie przyda. I tutaj mamy nasze MindGapps 15. Zmieniamy sobie nazwę, Ctrl A, kopiujemy całość, wracamy tutaj i wpisujemy ADB sideload, spacja, wklejamy prawym klawiszem myszy i czekamy, aż nasz sideload przejdzie, klikając Enter. Ops. I w tym momencie robi się sideload naszych gapsów. Oczywiście weryfikuję sobie cały package. Kiedy już mamy na lapku napisane, że już go instaluję. Failed to verify whole file signature. Package verification took 19,3 sekundy, result 1. Recovery signature verification failed. Recovery error 21. Signature verification care. A! I tu jest fajne. Signature verification failed. Install anyway. Bardzo fajnie, że daje nam taką opcję. I jak widzimy, stoi na 47%. Klikamy yes. Yeah, jedzie dalej. Super, że jest taka opcja. W TWRP starym, w TWRP by nam już walnęło błąd i musielibyśmy wyłączyć ustawienie sygnatury. Installation complete with status 0. Super. W taki sposób mamy wgrane od razu gapsy. Czyli sklep Play, tak wygląda nasz lock screen. Fajnie to wygląda, nawet jak na customa. I mamy sklep Play, super. Oczywiście zaloguj się. Sprawdzam dane. I konto Google. Teraz, kochani, pozwólcie, że zrobimy sobie benchmarki wszystkiego, czego udało mi się zrobić na poprzedniej wersji z MIUI 14 i porównamy sobie, czy Lineage wyjdzie o wiele lepiej. Zaczynamy od Antutu, instalujemy. Aha. W dobrym momencie odpauzowałem. I powiem Wam, że jest lepiej. A wynik całościowy 387 773, 354 750. No, jest różnica. Jest na pewno lepiej w porównaniu z tym, co było. Może nie jakoś wyraźnie w niektórych aspektach, ale w niektórych tak. Lecimy z kolejnym benchmarkiem, jaki mamy w przepisie, a będzie to Geekbench 6. I dokładnie ta sama wersja, która została użyta Przy robieniu tego na MIUI 14, czyli jak dobrze widzimy, była to wersja Geekbench 6.3.0. I tutaj mamy dokładnie tą samą wersję. Run CPU Benchmark. Mamy dokładnie tą samą wersję. Tak samo 6.3.0, chociaż już dawno wyszedł update. Oczywiście troszeczkę gorzej wypadł multiscore w Geekbenchu, coś kosztem czegoś. I tutaj to akurat widać, że troszeczkę gorzej wyszedł multiscore, ale za to single score wyszedł odrobinkę lepiej, dosłownie o kilka pojedynczych punktów. Lecimy teraz z 3D Markiem. I w porównaniu z tym, co było, Wildlife wyszedł troszeczkę gorzej. Dosłownie troszeczkę, bo tu mieliśmy średnio 6,71 FPS-a, a tutaj mamy 6,64 FPS-a, więc dosłownie różnica jest minimalna, mimo tego, że wynik GPU w Antutu uzyskaliśmy lepszy. Zobaczymy, co się będzie działo w Wildlife Extreme. Pewnie to już będzie w ogóle poklatkowo. Jak długo się ładuje, to już nawet nie wspomnę. No i mamy pokaz slajdów, Microsoft PowerPoint. I tutaj zdziwcie się lub nie, ale stał się jakiś dziwny, bardzo dziwny przypadek. Udało nam się uzyskać dokładnie co do FPS-a identyczny wynik. I to jak dobrze widzicie, dokładnie, dokładnie taki sam wynik. Średnia klatek nawet jest ta sama co do miejsc drugich po przecinku. Także co do setnych, nawet nie co do dziesiętnych, których zresztą nie mamy. Mój wynik kontra popularne urządzenia. No do takiego S24 na Exynosie 2400, no to wiadomo, że to nie ma startu, tak? No to jest znacznie starsze urządzenie, ale powiem wam, że na takie codzienne użytkowanie dałby radę. W Genshinie na średnich ustawieniach pamiętam, że mi się spoczko grało, więc nawet jak miałbym go awaryjnie używać, jeżeli by jakiegoś dnia coś mi zostało z Samsungiem, jako awaryjny zapasowy telefon z Androidem 15, jeszcze na bieżąco oficjalnym, oczywiście bym używał. I tak na koniec, kochani, mogę podsumować, że ten ekran blokady i w ogóle ta kolorystyka idealnie pasuje do tej obudowy i zamiast Redmi nakleiłbym tutaj logo Lineage'a i nazwał naszego Redmi Note 10 Pro Lineage Phone'em, dosłownie. Bo kolorystycznie idealnie się zgrywa z ramkami, tapeta, ekran blokady, ekran startowy, super to wszystko jest dopasowane, po prostu świetnie. Nawet jeżeli to jest stokowa tapeta, to kolorystyka w wypadku tego konkretnego egzemplarza kolorystycznego Redmi Note 10 Pro pasuje wręcz świetnie. I można powiedzieć, że ten system lepiej na tym telefonie wygląda niż MIUI od startu, dosłownie. Dobra, kochani, na tym odcinku będziemy kończyć, bo w sumie tutaj jeszcze <laughs> było kawałeczek o tym 3D Marku, ale ucięło mi obraz, a audio zostało, jak widzicie.
Więc na tym odcinku, kochani, kończymy. Jeżeli dotrwaliście aż do teraz, to w nagrodę powiem wam, że w następnym odcinku będziemy mieli zabawę z QLEDem od Samsunga, konfiguracja, ustawianie. Jeżeli jesteście ciekawi, to was zapraszam również na przyszły odcinek. Widzimy się za tydzień. Tymczasem życzę wam jak na razie miłej i spokojnej nocy. Do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!